Dobry wieczór, ludziska. Witam was tego poranka, popołudnia. Nie wiem, straciłem rachubę czasu. Moje dni ostatnio są napięte niczym gumka w majtkach Whoopi Goldberg. Musicie mi to wybaczyć. Ludzie w moim wieku tak już mają. Ale okej, przechodząc do rzeczy, co zobaczymy w L C M C na Twitch w tym tygodniu? Długo o tym myślałem, jak zwykle długo i twardo, i w końcu wymyśliłem pewne rozwiązanie. Dzisiaj mam zamiar powrócić do Forever Skies, kontynuować rozbudowę statku, eksplorację, o odkrywanie blueprintów. Potrzeba mi tam parę rzeczy ciekawych do tego, żeby rozbudować statek. Em, w środę myślę, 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 żeby wskoczyć do Remnant from the Ashes. Nie dlatego, że druga część tej gry nadchodzi i będzie już niebawem, ale dlatego, że bardzo mi tą grę polecano. Już nie raz. Ostatni stream tylko spotęgował chęć wskoczenia tam. Klimaty potencjalnie takie, jakie mi się podobają, jeżeli chodzi o jakieś takie dziwne postapokaliptyczne coś. Um, więc zobaczę, ocenię. Jest tam koop, może ktoś z mojej armii zdecyduje się ze mną wskoczyć. Będę grał w Complete Edition. Okazało się, że mam zaległy kluczyk do Complete Edition, nawet, e, o tym nie wiedziałem. Przejrzałem swoje kluczyki i sobie myślę, uuu, co to jest? I akurat się dobrze złożyło. W weekend natomiast, sobota i niedziela, na chwilę obecną zostawiam, e, otwartą kartę. Bardzo nietypowo, wiem, ale też po to przeskoczyłem na ten wideo format moich harmonogramów, żeby lepiej komunikować z, z wami moje zamiary, więc kto nie ogląda tego, strata tak naprawdę. E, myślę o kilku rzeczach, myślę o Star Citizen, ale myślę też o kontynuacji Remnant from the Ashes oraz o kontynuacji Forever Skies z potencjalnymi możliwościami, um, innych gier w Early Access, na które czekam, a których aktualizacji sensownie można by się spodziewać w okolicach czwartku albo piątku w tym tygodniu. Dlatego nie jestem w stanie sprecyzować. Jak wiecie, ostatnio Star Citizen mnie bardzo mocno psy-, psychicznie męczy ze względu na różne niestabilności i, i brak, że tak powiem, mojego personalnego progresu w grze, przynajmniej, mm, tak jakbym odczuwał, więc, e, trzeba sobie to dawkować, e, spokojnie, w trosce o dobre samopoczucie, bym powiedział. No i tak wygląda w takim razie mój harmonogram na ten nadchodzący tydzień. O wszystkich zmianach naturalnie będę Was informował i na Discordzie, i na moim fanpage'u na Facebook oraz na mojej stronie internetowej. Tak, mam stronę internetową. Chyba pół osoby tam ostatnio zajrzało, z tego co pamiętam. No, ale to będzie tyle, ludziska. Przeżyjcie, bądźcie silni i widzimy się na Twitch. Trzymajcie się.